Po miejscowi mają zwidy, albo ktoś się przepłoszył. Coś tu nie gra. Mm, spust pułapki. Potwory nie zastawiają pułapek. Ktoś tu jest. I po problemie wszędzie pełno pułapek muszę uważać. Mm, spust pułapki. I po problemie. Te mam z głowy. A, strych. Muszę się tam jakoś wspiąć. Może jest na tyle długa, że wejdę na stryszek. Co jest na górze? Brawo Geralt, nie dałeś się złapać w żadną z moich pułapek. Leto? Przyznam, że ciebie się tu nie spodziewałem. Jesteś jednym z nich. Z nich? Wiesz, że działam solo. Co tu robisz? Czekam na tych, którzy chcą mnie zabić. Cóż, z mojej strony nic ci nie grozi. Przyjąłem zlecenie od jednej staruszki. Mam się pozbyć potwolnie. Wylęczyłem cię. Widzę, że będziesz o tym pamiętał, kiedy pójdziesz po nagrodę. Komu naraziłeś się tym razem? Cesarz postanowił pozbyć się niewygodnego świadka. Odkąd opuściłem Lot Muin, trafiłem na wielu, których się Teraz rozumiem, skąd te wszystkie pułapki. Stałem się bardzo ostrożnym człowiekiem. I chyba nie bez powodu. Nie wyglądają na zbłąkanych wędrowców. I nimi nie są. Znaczy, że nie sprzedał. Ludwik. Stary znajomy. Kiedyś dawno temu Zdarzyło nam się wykonać do spółki parę zleceń. To on polecił mi to miejsce. Straciłeś czujność, dałeś się wciągnąć w pułapkę. Jedyne pułapki, jakie tu są, sam pozakładałem. Trzeba się ich pozbyć. Idziesz, prowadź. Czy przyjmujemy jakąś taktykę? Improwizujemy. I jak na zabójców. To był tylko zwiat. Sprawdzali, czy ludwik ich nie oszukał. Reszta musi się czaić gdzieś w pobliżu. Mój stary znajomy pewnie się orientuje, gdzie no, tylko on wiedział, że tu jestem, więc musiał z nimi gadać. A teraz ja pogadam sobie z nim. Hmm, zapowiada się ciekawa pogawędka. Więc nie to zobaczę. No to zapraszam. Widok dwóch wiedźminów powinien mu szybciej rozwiązać język. Trzymaj się blisko mnie, do jedno z tych miejsc, które trudno znaleźć, jeśli nie wie, gdzie szukać. Ten Ludwik nie należy chyba do Twoich najbliższych przyjaciół. Wiesz, jak to jest w tym zawodzie. Wieczorem pijesz z kimś wino, a rano sprawdzasz, czy się nie obrabował. Jak go poznałeś? To było jeszcze zanim król Foldest, pożegnał się z tym W Edir wydano za ludnikiem list kończy. Nagroda była spora, a z normalnych zleceń nie szło wyżyć, więc postanowiłem dopać skurczmyka i trochę się odkuć. Dropienie go było prostsze niż zabicie utopca. Balował w złotym wisielcu w samym centrum Hage. Złapałem go i związałem, ale posterunek straży otwierali dopiero o świcie. Zaczęliśmy rozbawiać na zabicie czasu. I tak nam się dobrze gadało, że rano go puścimy. To dlatego teraz mu zaufałeś. Myślałeś, że ci się odwdzięczy. Byłem głupi, a za głupotę się płaci. Ale za zdradę więcej. Witaj! No, dobrze cię widzieć, całego i zdrowego. Czyżby? No jasne, jesteśmy w końcu starymi druhami. A ten to kto? Geralt z Rivii, wiedźmin. Drugi wiedźmin? Co to, macie jakieś zlecenie w okolicy? Siadajcie, napijecie się czegoś? Nie piję ze zdrajcami i sprzedawczykami. Ej, uważaj, co mówisz, jesteście na moim terenie. Ludzie Arnuta Westera przyjechali do folwarku, tylko ty wiedziałeś, że tam jestem. Sam mówiłeś, że węszą za tobą od dłuższego czasu, może cię w końcu wytropili. Mhm, mm z twoją pomocą. Nie jesteście tu nawet pięć minut, a już zdążyliście mnie dwa razy obrazić. Takiej szumowiny jak ty nie da się obrazić. Uważajcie panowie, to wiedźmini. Wiedźmini nie atakują. Leż spokojnie, bo się wykrwawisz. Gadaj, gdzie są ludzie Westera, to dam ci coś na krzepnięcie krwi. S są na północ stąd, w Zalipiu. Jakoś ci nie wierzę. Po co miałbym kłamać? to wybacz. To nie było nic osobistego. Ostatnio. Ostatnio dziecko nam się wiodło. A dodatek podpadliśmy czarnym. Któregoś dnia zjawił się Wester. Zaproponował połowę nagrody za ciebie i cesarski Kleid. Zrozum. Takim jak on ci nie odmawia. Rozumiem. Moje lekarstwo! Widzisz, Ludwik, takich jak ja się nie oszukuje. Jadę do westera. Jadę z tobą. Znie No Arnold Wester to niilgardskie nazwisko. Chodzi chyba z Metiny, ale zabijał wszędzie od dalekiego południa a po góry Smocze. Nie słyszałem o nim. Przymierał różne nazwiska: Brendel, Wilfe, Aposakson, Manfred Śmieszek. Manfred Śmieszek? Dobry dla komedianta. tym, z którymi się rozprawiał, nie było do śmiechu. Wyrywał im zęby jeden po drugim i nacinał usta od ucha ducha ducha. W Nilgarskim był świadku, tak karano za ludzi. Znaczy zrobił karierę i oczy od świata. że naprawdę są. Ale jak wspominałem, zrobiłem się bardzo ostrożnym człowiekiem. Trzy Dzisiaj bal Naprzód. Ładne konie. Muszą być warte więcej niż cała wioska. Teraz Co jest w tamtej stodole? Ś Siano. Macie gości? po rodziców. Niech zabiorą z domu wszystko co cenne. I uciekajcie stąd. Zrozumiałeś? To dobrze. Daj to matce, a teraz biegnij. Co mu dałeś? Zadość uczynienia. Zostań tu i cokolwiek się stanie. Nie wtrącaj się. Zatkaj uszy. Co to, kurwy, lędzy? Piorun jaki, czy co? Zawrzeć gęby! Leto z golety. Dobrze cię widzieć całego i zdrowego. Zabawne. Drugi raz słyszę dziś to kłamstwo. To nie kłamstwo, za żywego dostanę więcej. Czyli ile? Tyle, że będę mógł kupić rezydencję w Kowirze i do końca życia leżeć brzuchem do góry. Sporo. Nie każdy ma okazję poznać swoją cenę. Większość nie chciałaby jej znać. Co cię właściwie sprowadza? Postanowiłeś ułatwić mi robotę? Przejeżdżałem niedaleko i postanowiłem wreszcie osobiście zobaczyć. Słynnego Arnuta Westera. Schlepiasz mi. Szkoda, że nie będziemy mieli szansy lepiej się poznać. Wybierasz się dokądś? Nie. Po prostu zaraz cię zabiję. Chcesz mnie zabić? A nawet mnie nie znasz. Niedobrze. Będę musiał cię ukarać. Ale nie zabiję cię. Obetnę ci ręce. Obetnę je wam wszystkim. Jednemu po drugim. Kikuty do końca życia będą Wam przypominać, że popełniliście błąd. Kurwa! Jebał pies! Dwóch zdań z człowiekiem nie zdążyłem zamienić! Sprowokował mnie. Nie mamy, ale jeden fałszywy ruch. I co? I skończysz jak on. Co ty na to? Co ja na to? Ja na to, że już po was. No! M hmm. Zangwebarski jad. Coś to nie gra. Gdyby nie ja, odcięliby ci głowę. <laughs> Czyli jednak na coś się przydałeś. Mogłeś mnie wtajemniczyć. <laughs> Wtedy nie byłoby zabawy. I ci nie jest? Odzyskałeś przytomność, ale zangwebarski jad ciągle może cię zabić. Masz odstrutkę? <laughs> w Jukach. Zaraz wezmę i za parę dni będę jak nowy. Po co była ta cała farsa? Mówiłem ci, że ścigają mnie od Lok Muin. Było ich wielu. Któregoś razu wpadłem w pułapkę i omal nie zginąłem. Wtedy postanowiłem, że trzeba to zakończyć raz na zawsze. Dotarłem do bandy Westera i przekupiłem kusznika. Reszta historii znasz. A co z Ludwikiem? Też był częścią planu? Nie. Jedynie komplikacją. Choć przyznam, że jego zdrada dała mi trochę do myślenia, ale musiałem zaryzykować. Gdybyś nie wyrąbał do nogi wszystkich świadków. Wieść, że leto z gulety jest martwy, w kilka dni rozeszłaby się po całym kontynencie. Nie zrobiłbym tego, gdybym wiedział, o co chodzi. Mówiłem ci, żebyś się nie wtrącał. No nic, trudno. Skoro plan się nie powiódł, muszę zniknąć. Hmm, możesz przeczekać w Karmoren. Z Twoimi kolegami ze szkoły wilka? Nie, dzięki. To by się źle skończyło. Powiedz im, że ja cię przysyłam. Zrozumieję. Kermoren, mówisz? Hm, czemu nie? Załatwię jeszcze kilka rzeczy i pojadę tam. Pomóc ci jakoś? Potrzebujesz czegoś? Nie, dzięki. Dam sobie radę. W takim razie widzimy się w Kermoren. Do zobaczenia.